No hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I uwaga, dzieje się piękna chwila, piękny moment. Słuchajcie, ogłaszam to, że udostępniam moją pełną paczkę modyfikacji. Tak, to jest niesamowite. Moją wielką, kochaną paczkę modyfikacji. I na samym wstępie też mówię, że ja głównie używam modyfikacji skryptowych, czyli dodających rozgrywki, gameplayu, jakichś fajnych przeżyć, doświadczeń. Nie używam raczej włosów, takich rzeczy, chociaż no nie wiem, może się tam zdarzyć. I teraz tak, słuchajcie, w tym filmiku na szybko, dosłownie ja nie będę nawet opowiadać, może jedno zdanie powiem o tej modyfikacji, pokażę wam na szybko, jakie modyfikacje używam i będziecie mieli linki do pobrania w opisie czy przypiętym komentarzu i zrobię dwie wersje. Tutaj na samym wstępie ja mówię, że zrobię dwie wersje. Jedna to będzie wersja ocenzurowana, a druga to będzie nieocenzurowana. W ocenzurowanej wersji będzie wszystko, co jest normalnie, tylko nie będzie tych takich modyfikacji, kurde, chorych na jakieś mordowanie, na jakieś takie rzeczy, bo ja to normalnie sobie gdzieś tam używam, mam, tak? Także to będzie po prostu pominięte. Taka grzeczna wersja, a w tej nieocenzurowanej będzie bez względu wszystko. Wszystko, słuchajcie, wszystko. No dobra, słuchajcie. Jesteśmy w ogóle na moim prywatnym save'ie, tak, to jest dokładnie ten sam zapis, co wam pokazywałem tam kilka miesięcy temu, tylko jestem dokładnie w innym miejscu. No dobra, powiedziałem chyba wszystko, zapraszam na moje sociale, zapraszam na TikToka, na Instagrama i w ogóle, i dobra, zaczynamy. Pierwsza modyfikacja jest to MC Command Center. Przeznaczyłem jakby na tą modyfikację cały odcinek, także jeśli ktoś sobie chce posłuchać, to zapraszam serdecznie. Kolejna modyfikacja to jest modyfikacja na bariery językowe. Od tego momentu mamy kilka języków ojczystych, te języki są przydzielane, nie będziemy mogli jakby w pewnym sensie rozmawiać z simami z innych tutaj miast, jak widzicie z Komorebi, z Windenburgu, możemy ustalać i tak dalej, ćwiczyć te języki, więc to jest niesamowita, bardzo fajna modyfikacja. Posiadam także modyfikację, która pokazuje mi to, co nie jest aktualne w moich modach, czy też pojawiają się jakieś błędy. Ta modyfikacja pokazuje mi, co jest nie tak. Zresztą pokazywałem to też w poprzednim moim odcinku, także zapraszam serdecznie do obejrzenia. Kolejna modyfikacja to modyfikacja na kontrolowanie zwierzaków. Od tej pory właśnie zwierzaki są grywalnymi postaciami, możemy tutaj wykonywać wszystkie fajne rzeczy, także no proszę bardzo. Posiadam taką modyfikację, jeśli Sim jest przebrany w ubranie tutaj wierzchnie, ubranie na dwór, jeśli będzie wchodził do środka, do jakiegokolwiek innego budynku, on automatycznie z tego stroju będzie się przebierać. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem, czy teraz się coś zepsuło, ale on się powinien przebierać. Może też dlatego <laughs> się nie przebiera, bo jest, wiecie, ciepła pogoda. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, jest to modyfikacja na jazdę na wrotkach, dokładnie w miejscu, w którym tylko chcecie. Gdziekolwiek będę chciał, on tam pojedzie na wrotkach. Posiadam również modyfikację na ogromną pulę nowych imion, jak widzicie Józefina Bajka, Amadeusz Ogórek, Irek, Young. I jakby każdy stworzony sim przez grę też będzie dostawać, no będzie dostawać przefantastyczne, nowe, oryginalne imiona. O teraz, kiedy chcę stworzyć idealne wydarzenie towarzyskie, nie mam limitu na ilość simów, także mogę sobie zaprosić dokładnie ile chcę tych simów, no 200, no ale kto kurde zaprosi więcej niż 200 simów, także to jest bardzo fajna modyfikacja, można sobie zrobić duże, obfite jakieś wesela, imprezki, świetna sprawa. Kolejna mroczna modyfikacja jest to po prostu zwykłe Wicked Woohoo. Ja używam tej wersji z tymi wszystkimi brzydkimi sprawami. Jest to bardzo duża modyfikacja, która po prostu dodaje nam realistyczne barabara, różne preferencje, zachcianki i różne dziwne, szalone pomysły. Posiadam modyfikacje na różne tutaj modele walizek, one bardzo często mi się przydają do różnych scenek, także posiadam modyfikacje na tak zwane używki. I w tym folderze, z tego co mi się wydaje, są wszystkie dragi, możemy sobie kupować różne narkotyki, możemy palić papierosy, tam chyba też mam takiego moda i alkohol, można jakby wejść w stan upojenia alkoholowego, uzależnienia, takie rzeczy, więc to jest chyba wszystkie trzy używki, które mam w folderze używki. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, której poświęciłem też pełen cały odcinek, jest modyfikacja na usuwanie, tak mam nazwany ten folder, jest to modyfikacja tool. Od tego momentu mogę sobie zaznaczać dowolne elementy, przenosić je, usuwać drzewo, jak widzicie, wpływa to również na wszelkie miejsca publiczne. Jak widzicie, mogę sobie to na przykład przenieść gdzie tylko zechcę. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, są to tragedie życiowe. To jest modyfikacja też dosyć duża, której poświęciłem przynajmniej kawałek jednego odcinka. Dodaje ona tutaj możliwość mszczenia, wyśmiewania się, porwania do jaskiń, choroby śmiertelne, jakieś tutaj naprawdę bardzo pokręcone rzeczy, typu rozjechanie na motorze, w ogóle no dziwne danie zatrutego jabłka, więc ogólnie jest to modyfikacja pokręcona, ale dosyć fajna. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, jest to modyfikacja na normalny, realistyczny teleskop, który znamy z poprzednich części i jest on też funkcjonalny. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, jest modyfikacja na wolny taniec. Tak, w tej części zabrakło takich modów na wolny taniec. Tutaj mamy taką rekompensatę, jest taki bardzo fajny mod, no niestety on nie do końca tutaj działa, możemy sobie jakieś tutaj całuski, jakieś przytulanki, fajnie to wygląda. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, jest to modyfikacja na śpiwór. Tak, czasem zamiast namiotu, takich rzeczy, fajniej sobie po prostu wziąć taki zwykły, fajny, funkcjonalny śpiwór. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, jest modyfikacja na chodzenie dzieci do szkoły. Nie będę już chodził z tymi dzieciakami do szkoły. Pamiętajcie, żeby umieścić sobie właśnie szkoły i liceum i szkołę podstawową w momencie, kiedy mamy zaznaczoną, że to jest, jak widzicie, podstawowa szkoła, a to jest wyższa szkoła, no to to wyskoczy nam komunikat, że po prostu musimy iść z tym simem do szkoły i możemy kierować tam jego życiem. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, jest modyfikacja na zmianę stylu chodu. Jest to bardzo fajne, mogę na przykład sobie tutaj wybrać cokolwiek tylko nie zechcę. Na przykład zobaczcie, ustalę sobie bieganie regularne i ona teraz nie będzie biegać jak ta simka tam, tylko będzie biegać tak szybko. Patrzcie, nawet ten smród za nią trochę poleciał. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, jest to, że jakby na studiach nie ma restrykcji, to znaczy, że mogę sobie dodać w domkach studenckich cokolwiek zechcę, czy kuchenkę, czy spanko, czy no co mi tylko wpadnie do głowy, będzie wszystko funkcjonować bardzo dobrze. Kolejną modyfikacją, którą posiadam, jest to modyfikacja Slice of Life. Jest to modyfikacja bardzo obszerna, bardzo realistyczna, dodaje dużo nowych, takich przytulnych aspektów. I nawet, kurczę, nie wytłumaczę tego w kilku słowach, jest to naprawdę duża, fajna, realistyczna modyfikacja, która na przykład dodaje nam możliwość zrobienia kupy albo różnych no, takich elementów, jakieś, wiecie, trądziki, okresy, takie rzeczy. Super mod. Modyfikacja, której nie testowałem, modyfikacja, która zmienia troszeczkę funkcjonalność sklepów wszystkich, które doszły z dodatkiem Witaj w pracy. Od teraz nasi simowie nie będą podliczać przez tablet, tylko będą się ustawiać w kolejce do kasy. Także nie testowałem tego, ale taką modyfikację posiadam. W The Sims 4 Uniwersytet pojawiły się rowery i oczywiście też postanowiłem, że tych rowerów sobie troszeczkę więcej zainstaluję, nawet właśnie mamy możliwość jeżdżenia na skuterze, a to jest podstawowy rower, który doszedł w tym dodatku, ale o różnych customowych kolorach. Kolejna modyfikacja to modyfikacja na wybieranie kasku. Od teraz możemy sobie wybrać, jaki chcemy, bądź też go wyłączyć. Modyfikacja przeze mnie bardzo lubiana, czyli pozy. Wszystkie te pozycje, które tutaj mam, będą dostępne właśnie w tym moim folderze. Także tak to mniej więcej wygląda. Wybieram sobie jakąś tam pozę. I co oni dzisiaj mają po prostu z tym? Proszę bardzo, mam bardzo fajny folder. Przeróżne tutaj pozycje są dostępne. Tak myślę, że on poczuł właśnie ten dym. Kiedy będziemy wchodzić do gry The Sims 4, nie będzie tego intra, tego przywitania, tylko od razu gra zacznie się wczytywać. To jest kolejna moja modyfikacja. Nastolatkowie w The Sims 4 od teraz będą troszeczkę niżsi niż młodzi dorośli. Teoretycznie, bo on na przykład jest seniorem, a też jest taki niski, więc czasem to różnie działa. Kolejna modyfikacja to modyfikacja na mordowanie. Przeróżne tutaj są opcje, jak widzicie, jakąś kurde kosiarą, kanapkami, czy też na przykład takie uderzenie, grożenie pistoletem, wyrwanie włosów, kopnięcie w krocze, gangi, przeróżne rzeczy, też ciekawie się sprawuje. Od teraz dzieci mają taką opcję jak pierwsza miłość, mogą sobie zaznaczyć, czy lubią chłopców, czy lubią dziewczynki. Kiedy będziemy wchodzić w interakcję z innymi dziećmi, będą tam się pojawiać różne takie, wiecie, typu zakochani, zakochani i tak dalej. Potem można wyjawić tą miłość. Też ciekawa modyfikacja. To pytanie też pojawia się bardzo często. Posiadam wszystkie wersje nowych mapek.
Specjalnie właśnie twórca przygotował zmienienie tutaj wszystkich tych mapek. Nie obejmuje to góry Komorebi i Batu, ponieważ twórca po prostu nie wydał od momentu Batu aktualizacji do tych dwóch mapek. LGBT Mod to kolejna modyfikacja, którą posiadam. Możemy sobie ustawić właśnie jakieś preferencje, ustawić swoją płeć, czy też na przykład swoją orientację. Potem wszystko jest tutaj to widoczne. W cechach możemy z innymi dyskutować właśnie o takich aspektach, prosić o jakieś datki, zapytać o jego orientację. Spoko sprawa. Posiadam modyfikację na lepszych seniorów. Dodaje to nam dużo nowych takich chyba <clears throat> dzisiejszych rzeczy, typu narzekanie na dzisiejszą młodzież, narzekanie na technologię, jakieś gadanie w ogóle o wojnach, o właśnie takich rzeczy. Potem pojawiają się dodatkowe nastrójniki, także jeśli ktoś prosi o dopieszczenie tej grupy wiekowej, to proszę bardzo. Od teraz w kasie mam 4 kolumny, ja używam takiej wersji, wiem, że jeszcze jest wersja chyba na 3, na 5, ja używam 4, także teraz jest wszystko lepiej poukładane i jest bardziej widoczne i do tego jeszcze posiadam w tle tło, tak, żeby tak nie było nudno, mam takie piękne, bardzo ostatnio popularne tło w kasie. Posiadam modyfikację, która włącza działalność wszystkich kodów, które są dostępne po prostu, które kiedykolwiek wyszły, ponieważ też była taka akcja, że niektóre kody zostały powyłączane, pousuwane z gry, jakby ten mod włącza wszystkie kody, jakie są dostępne i wszystkie będą działać. Kolejną ciekawą modyfikacją, którą posiadam, jest to, że więcej jest typów parceli do wyboru. Mogę sobie zaznaczyć taki typ parceli, który nie był wcześniej dostępny. Mogę sobie zrobić krainę magii tutaj, w górze Komorebi. Tak samo mogę edytować jakby inne i ustalać na cokolwiek tylko zechcę. Posiadam również możliwość utulenia każdego do snu bez względu na grupę wiekową, czy jest stary, czy jest młody, jakby mogę każdego tulić do snu. No i na koniec posiadam jeszcze UI Cheats Extension, czyli mogę sobie tutaj zmieniać kliknięciem cokolwiek tylko chcę, czy pogodę, czy czas, czy kasę, mogę sobie naprawdę zmienić tutaj wszystko, czy kontakty, modyfikacja też bardzo obszerna. Aha, no i zapomniałem jeszcze dodać, że mam modyfikację na nieruszających się simów w kasie. Tak mnie to bardzo irytowało, dlatego musiałem się tego zezbyć. Okej, no i tym sposobem docieramy już najprawdopodobniej do samego końca tego odcinka. Mam nadzieję, że sobie te mody pobierzecie. Pamiętajcie, że będę je starać się przynajmniej stale aktualizować, także jeśli ktoś lubi takie skryptowe mody, to zapraszam serdecznie. Jeszcze mogłem coś pominąć, mogłem coś zapomnieć, mogłem czegoś nie pokazać. Pamiętajcie, dwie wersje ocenzurowane, nieocenzurowana, wybierzcie ta, która wam się bardziej spodoba. Dziękuję i życzę miłego pogrywania. Trzymajcie się, do usłyszenia i hej!